Jak pisał Pablo Picasso, malowanie to po prostu inny sposób prowadzenia dziennika. Ukazuje, jak się zmieniamy. Chociaż rysuję od dłuższego czasu, to nie mam własnego stylu. Miałam taki parokrotnie, ale teraz nie mam. Teraz jestem w czasie szukania. Szukam, odnajduję na pewien czas, a później znów szukam. W tym filmie możesz poszukać go razem ze mną. Pokażę Ci 3 style kolorowania, które przetestowałam na jednej ilustracji. Gdy mój styl się zmienia, odczytuję to jako dobry znak. Znaczy, że się rozwijam. Mówi się, że nic w przyrodzie nie jest stałe, że albo idzie do przodu, albo się cofa. Albo życie, albo rozkład, nic pomiędzy. Więc skoro tak, skoro zmiana jest nieunikniona, to cieszę się, gdy przychodzi. Jak wiosna, lato, jesień, zima, każda pora roku ma w sobie coś do zaoferowania. Tak samo etap ponownego szukania, określania, co nam się podoba, a co nie, też jest ciekawy. Staram się wtedy nie gnać myślami do przodu, by już coś mieć, już wszystko wiedzieć. Zanim zacznę wgłębiać się w temat, to szybki disclaimer. Nie trzeba mieć własnego stylu, szukać go na siłę. Czasami się jednak on przydaje i wielu artystów mocno się na nim skupia. Ale jakie są plusy, minusy posiadania własnego stylu, to jest tak obszerny temat, że może nagram o tym kiedyś osobny film. A więc znów zaczęła się u mnie faza eksperymentu. Określanie, które kolory lubię, a z których już wyrosłam. Ale przede wszystkim, jaki styl renderowania mi pasuje. Aby to odkryć, to po pierwsze muszę więcej rysować, a po drugie skierować uwagę na to, co odczuwam podczas rysowania, co chcę ogólnie zachować, a co nie. Po trzecie, włączam tryb zabawy, zezwalam sobie na różne błędy, bo tylko wtedy mogę uwolnić twórczość. I zaczynam eksperymenty. Przynajmniej staram się, bo nie zawsze jest to proste, żeby odrzucić wcześniej narzucone sobie ramy czy nawyki. Szukanie stylu to droga, która nigdy się nie kończy. Styl może dotyczyć kształtów, linii, kolorów, właściwie wszystkiego. Jest tyle wyborów, które można podjąć. Im bardziej świadomie podejmuję te wybory na każdym etapie konstruowania rysunku, w każdym aspekcie, tym bardziej dojrzały i wypracowany staje się mój styl. Dziś skupię się na różnych stylach kolorowania i cieniowania. Użyję tego samego szkicu, dzięki czemu zobaczysz 3 różne pomysły, które Ty też możesz przetestować. Sprawdzisz, który z nich jest zgodny z Twoim podejściem do kreatywności, a może połączysz kilka z nich. Najpierw tworzę szkic, który będzie bazą do wszystkich tych trzech styli. Na nim nanoszę wiele zmian i totalnie nie przejmuję się tutaj jakością linii. Bardziej liczy się dla mnie kształt i proporcje, które uzyskuję.
Będąc wciąż w klimatach Eurowizji, narysowałam Lucia, włoskiego artystę. Chciałam poćwiczyć na nim przy okazji stylizowanie, bo on mi jakoś tak pasował na kreskówkową postać. Poza jego outfit przekazują tutaj coś więcej. Mam wrażenie, że gdy patrzę na ten rysunek, to widzę niezrozumianego artystę żyjącego w obłokach własnych marzeń, który jednak gra na gitarze i nie przejmuje się nikim wokół. Mówiąc prościej, widzę tutaj starszego faceta przebranego w strój jakby pszczółki. Wiem, że to nie jest strój pszczółki, ale taki vibe jakby przekazuje dla mnie ta ilustracja pewnego takiego niedostosowania, a jednocześnie pokazania, że robię to, co chcę i idę za jakąś fantazją. Zbieram też refki do trzech stylów kolorowania, renderowania, które chcę zastosować. A więc pierwszy styl to taki kreskówkowy, gdzie mamy prosty line art, nawet najczęściej jest on czarny, płaskie kolory i jeżeli pojawiają się gdzieś cienie, to tylko gdzieniegdzie, jest ich niewiele. Chcę też później wykonać wersję w takim bardziej realistycznym stylu, gdzie podkreślona jest bryła, jak ten po lewej na dole, i jeszcze w takim kredkowym, jak ten po prawej na dole, gdzie widać tę fakturę. Kiedyś zrobiłam rysunek właśnie w podobnym stylu i spodobał mi się ten efekt, a także workflow pracy, który wiele wybacza i pozwala na taką luźną kreatywność, więc chciałabym przetestować go tutaj też na tej ilustracji. Zbieram więcej referencji do każdego z tych stylów, żeby mieć różnorodne przykłady, którymi mogę się inspirować. Zaczynamy od kreskówkowego stylu. Założyłam, że zajmie mi on najmniej czasu, no bo tylko line art i płaskie kolory, ale gdy zaczęłam dopieszczać ten line art, a później granice tych kolorów, no to wyszło mi, że wszystko zajęło ponad godzinę. W każdym razie, jeżeli etap rysowania linii sprawia mi frajdę, no to po cóż liczyć czas, prawda? Mimo że mam już wcześniej narysowane jako tako te linie szkicu pod spodem, to nie wodzę po nich idealnie, ale sugeruję się kształtami z referencji i sama wymyślam, jakie mogłyby być lepsze kształty, bo chcę, żeby ten line art dodatkowo coś jeszcze wnosił, a nie był po prostu czystą linią. Bo sama czysta linia nie zawsze jest jedyną wartością. Czasami lepiej wygląda poszarpana, taka linia messy zrobiona od niechcenia z poprawkami, ale gdy jest dynamiczna, to często to nawet wygląda lepiej. Kolory na szczęście łatwo było tutaj dobrać, bo mam je na referencję i chcę zachować tę spójność, żeby było widać, że to jest właśnie ten outfit użyty na Eurowizji. Więc no po prostu czarne spodnie i ten żółty kubraczek. I właściwie już tak można byłoby zostawić tę postać, jednak postanowiłam pójść krok dalej, żeby sprawdzić, co się stanie. Zawsze przecież mogę wrócić do poprzedniego etapu, dlatego lubię tworzyć takie alternatywne <laughs> rzeczywistości, w których przetestowuję różne wersje na kontynuację pomysłu. Dużo się wtedy uczę, no i sprawdzam, co by było gdyby.
Dodałam więc jeszcze tutaj zróżnicowanie kolorów, jakieś cienie i odblaski i stwierdziłam, że w sumie dobrze to wygląda z tym. Przy rysowaniu starałam się przy okazji analizować nie tylko, co podoba mi się w danym stylu jako efekt końcowy, ale też czy frajdę sprawia mi rysowanie w tym stylu. Tu na przykład podobał mi się fakt robienia line artu, że bardzo łatwo jest nim odgrodzić pewne elementy od siebie, zbudować przejrzystość. Później jednak workflow pracy jest trochę przewidywalny, nudny, jeżeli robisz już to wielokrotnie w tym stylu, bo wylewasz zwykły kolor, a później dodajesz cienie i wszystko staje się dosyć schematyczne. Nie ma tutaj dalej miejsca na taką twórczą zabawę czy kreatywność po tym etapie dobierania kolorów, ale z drugiej strony to jest też dobre, bo można sobie coś puścić w tle, jakąś muzykę, rozmawiać z kimś, bo ten etap nie jest tak wymagający, zasobożerny dla naszego mózgu. Później przeniosłam kolory na drugą stronę, gdzie będę teraz próbkować je i kolorować postać w tym drugim stylu, gdzie chcę zastosować taki efekt kredek. Wybieram więc jakiś teksturowy pędzel i staram się nim bardziej niechlujnie mazać i to daje mi trochę większą frajdę niż takie wylewanie koloru, bo lubię zakolorować powierzchnię niczym tradycyjną kredką w taki ręczny sposób. Jest to przyjemne. Podoba mi się też, że mogę wpływać na tą ziarnistość tego kredkowania, czyli jak gęste jest to kolorowanie, a także dobierać dodatkowe kolory, które fajnie mieszają się z tym bazowym podspodem. O, a propos dobierania kolorów w digitalu, czy wiesz, że przygotowałam bezpłatny przewodnik na ten temat? Skorzystasz z niego najbardziej, jeżeli boisz się kolorów, a chcesz dobierać je tak, żeby dobrze ze sobą współgrały. Stosując te konkretne wskazówki, zobaczysz, że zadowolenie z kolorów na Twojej pracy wzrośnie już w kolejnym rysunku. Sprawdź. Link znajdziesz pod wideo. Zauważyłam, że niestety tutaj miałam tendencję do pracowania w zbliżeniu i zaczęłam jednak bardziej równomiernie nanosić ten kolor, co myślę, że jakoś nawykowo zostało mi po tym poprzednim stylu rysowania. Doszłam jednak później do wniosku, że fajnie by to wyglądało wszystko, gdyby było zrobione bardziej od niechcenia, bardziej gruboziarniście, tak żeby było widać większe prześwity tego białego papieru pod spodem. Aby zwiększyć czytelność, musiałam też dodać delikatny line art gdzieniegdzie i przyciemnić niektóre obszary. Tutaj nie mamy line artu, więc musimy sobie radzić właśnie takimi różnymi innymi technikami, jak cienie czy line art w niektórych miejscach.
I ostatni styl. Biorę kolory bazowe, które zrobiłam w pierwszym stylu, bo i tak od tego trzeba zacząć, a później nakładam cienie. Staram się zawrzeć tutaj tylko jeden rodzaj cieni, czyli cienie ostre. Nie chcę używać airbrusha, żeby jeszcze mocniej urealistycznić tę postać, bo nadal jednak chcę zachować ją w takim kreskówkowym, prostym stylu. Na sam koniec zdecydowałam się jeszcze poszukać jakichś fajnych pędzli teksturowych, które dodadzą fakturę do tego wszystkiego, żeby całość nie była taka gładka, jakby zrobiona z jednego materiału. Więc pościągałam różne darmowe paczki i pobawiłam się różnościami. W końcu wykorzystałam takie komiksowe kropki i grabie, a zainspirowała mnie do tego jedna z referencji po lewej stronie. Dlatego ważne jest, żeby te referencje, które zbieramy, były różnorodne, bo one cały czas nas stymulują podczas tworzenia i nigdy nie wiemy, który aspekt zdecydujemy się podebrać do naszej pracy albo co nas konkretnie w niej zainspiruje. W tym stylu miałam trochę więcej frajdy na etapie cieniowania i renderowania, ponieważ cały czas mogłam zmienić różne aspekty rysunku. Mogłam zmienić cień, kolor, szczegóły i to wszystko zrobić naraz. Więc bardzo podoba mi się ten workflow pracy, bo nie jest tak, że zamykam jakiś etap i nie mogę do niego wrócić. Tutaj też pracuję na jednej, dwóch warstwach i mogę wtedy skupić się na samym rysowaniu, a nie odnajdywaniu, co jest na jakiej warstwie. Myślę, że fajnie można byłoby połączyć ten drugi i trzeci styl, a pewnie dałoby się połączyć też ten trzeci z pierwszym, czyli dodać po prostu tutaj teraz line art na to, ale myślę, że mogłoby wyjść to trochę sztucznie, tak za bardzo komiksowo. Nie wiem, jak to ująć, ale chyba nie w moim guście po prostu. Jeżeli miałabym dodać tutaj teraz line art, to tylko gdzieniegdzie, tak jak na innych moich pracach, a nie na całości. Zakładałam na początku, że najbardziej spodoba mi się efekt w pierwszym i drugim stylu, natomiast ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że najlepiej wyszła postać trzecia. Być może dlatego, że jest ona tutaj najbardziej trójwymiarowa i jakaś przez to taka bardziej czytelna. Widzę już po skończeniu, co mogłabym poprawić w tych stylach, żeby bardziej ten efekt odpowiadał temu, co miałam w głowie, ale lecę do kolejnych rysunków, żeby tam zastosować swoje wnioski. Każdy rysunek czegoś nas uczy. Nawet jeżeli nie do końca jesteśmy zadowoleni z efektu, no to mamy te wnioski. Warto sobie je wyciągnąć, być może nawet je spisać, czy w jakiś sposób zrobić notatki na tym rysunku, bo właśnie w ten sposób najszybciej się uczymy, poprawiając i optymalizując. A Tobie która wersja najbardziej się spodobała? Jeżeli spróbowałaś tych stylów na swojej pracy, to daj znać, czy któryś przypadł Ci do gustu, a jeżeli tak, to który. A teraz zapraszam Cię do obejrzenia innych filmów, które mogą Ci się spodobać. Do zobaczenia, pa!